Jak przerobić moduł BMS 25 A 3S, 4S i 5S? Krok po kroku, bez kupowania nowego. Cześć, tu Mikołaj, a Ty oglądasz kanał sklepu msalamon. Masz moduł BMS 25 A, ale zmieniła Ci się liczba ogniw w pakiecie. Kupiłeś wersję 5S, a potrzebujesz 3S albo 4S. Nie wyrzucaj pieniędzy w błoto. Dziś pokażę Ci, jak w kilka minut przelutować zworki i dostosować moduł do Twojego pakietu ogniw bez kupowania nowego sprzętu. A jeśli nasza praca Ci się <laughs> podoba, koniecznie zostaw łapkę w górę, subskrypcję i kliknij dzwoneczek. A jeśli szukasz elektroniki w super cenach, koniecznie zapisz się do naszego newslettera, gdzie informujemy o promocjach, nowościach i poradnikach. Co to jest 3S, 4S i 5S? Zacznijmy od podstaw. 3S 3 ogniwa, 18650 połączone szeregowo. Napięcie 10,8 V do 12,6 V. 4S 4 ogniwa 18650 w szeregu, napięcie 14,4 do 16,8 V. 5S 5 ogniw 18650 w szeregu, napięcie 18 do 21 V. I co najlepsze, każdą z tych wersji możesz ustawić na jednym i tym samym BMS-ie 25 A. Ale pytanie, gdzie są zworki? W module BMS 25 A wszystko dzieje się w jednym miejscu, obok złącza P+. W tym miejscu znajduje się sekcja z czterema polami z padami do przelutowania. To właśnie ich ustawienie decyduje, czy Twój BMS działa jako 3S, 4S czy 5S. Teraz zrobimy szybkie przedstawienie wszystkich możliwych konfiguracji, zaczynając od 3S. Pad pierwszy rozlutowany, pad drugi zalutowany, pad trzeci zalutowany, pad czwarty zalutowany. Teraz przedstawimy konfigurację 4S. Pad pierwszy zalutowany, pad drugi rozlutowany, pad trzeci zalutowany, pad czwarty rozlutowany. I na koniec przedstawimy ustawienie dla konfiguracji 5S. W tym przypadku wszystkie cztery pady rozlutowane. Przechodząc dalej. Czym robić zworki? Masz dwie opcje. Rezystor 0 ohma, fabrycznie właśnie takie są stosowane. Cynowy mostek. Wystarczy połączyć pady cyną, efekt jest identyczny. Jak to zrobić krok po kroku? Odłącz BMS-y od ogniw. Nigdy nie lutuj przy podłączonych akumulatorach. Przygotuj sprzęt, lutownica z cienką końcówką, taśma miedziana lub odsysacz do usuwania cyny. Przelutuj zworki, usuń lub dodaj połączenia zgodnie z konfiguracją, którą chcesz uzyskać. Sprawdź pod lupą, upewnij się, że nie ma zwarć ani zimnych lutów. I co? I gotowe. Dlaczego warto? To tylko kilka minut pracy, zero dodatkowych kosztów, jeden moduł, pełna elastyczność. No i oczywiście te i inne BMS-y znajdziesz na sklepmsalamon.pl. Masz pytania? Pisz w komentarzu, chętnie pomożemy. A ja żegnam się w tym momencie, dzięki za oglądanie i pamiętaj, zostaw suba.